Cześć. Dzisiaj tak. Miara, jakieś magnesy, denaturat, koparka i naklejka. Muszę przychlasnąć naklejkę tam z tyłu. Denaturatem muszę to tutaj sobie przemyć, odtłuścić. I krzesło, żeby to kurczę siedząca robota była. Kamerę wezmę na statyw. Aha, zobaczcie kurczę, denaturat. Nie wiem, czy tu będzie widać w butelce, jaki tutaj syf na dnie jest. O, widzicie? Kurde, temu to pewnie przez chleb trzeba przepuścić, żeby odfiltrować tę całą zawiesinę. Jeden męt. Dobra. Kamerę na statyw i jakoś to tam tak trochę na oko, trochę może podług miary. Ważne, żeby to prosto było. Dobra, kamerę na statyw montuję i się biorę za to.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
No i dobra. Tak to tutaj jest na tym. Kurde, co tu mi pęcherz powietrza jest? Niedobrze, będę musiał go usunąć. A nie widziałem przedtem. To tam parę minutek sobie tutaj po tego. Tak było. I teraz zobaczymy, co to wyjdzie z tego, jak tu kurde złapać. Jeszcze w planie mam może dzisiaj zrobić ten. No, nie zarwie się narożnik. Dobra, jest tutaj taki bąbelek mały. A, tu już kurde idzie, dobra. O, to trzeba tak ciągnąć, żeby kurde chwyciło. <clears throat> Kurczę. Mnie w nosie coś kręci.
Tu na te na dole widzę też taki pęcherzyk mały. Ja to sobie wezmę jakąś igłę od strzykawki. Taką z tego z laboratorium przyniosę i kurde, no nie mam siły w ręce, żeby to tak urwać, no. I to i tak przecież całego nie ten. I na K też jest taki mały pęcherzyk. Dobra, zobaczymy. No. Elegancko. Co ta kamera mi tu? Aha, bo mam, dobra, no. Uchwycie przekręcone trochę. Teraz tak, jeszcze nie wiem, czy dzisiaj mi się uda, bo chcę założyć ten yy, podłącznik masy, tylko muszę taki wygiąć ten wspornik, żeby to w oryginalny otwór, tam nie dorabiać kabla, tylko tak jak jest przewód masowy od akumulatora. No, dobra, będzie dobrze. Miarę, miarę, gdzie ja mam miarę? Tu. Tak, tam jakoś się starałem wypośrodkować, ale <coughs> co wyszło, to wyszło, że literki, kurczę, niektóre są wyższe. trzy siedem mamy tu od napisu do góry, do końca tego i tu mamy no też tak trzy, trzy siedem. O, i tu na M też jest taki mały ten, kurde, coś mnie w nosie kręci, albo jakiś chory będę. Mniej więcej, mniej więcej jest. K jest chyba, e, właśnie zaraz mierzę, czekajcie, K ile ma, o chyba jest największe tu, tak, dziewięć milimetrów. O ma, o ma, zobaczcie, no aż kurde, niemożliwe. Tu dziewięć, osiem prawie. No kurde, i tutaj zobaczymy sobie M ma osiem, dziewięć, a U, U też wezmę tu po promieniu, gdzie najwięcej jest na dole, dziewięć, trzy.
Kurde, maszyny jakieś są do tego robienia, ale że to taki rozrzut. No nie widać tego, no ale... No i tutaj... Tutaj jest chyba o milimetr trzy o dwa, tu mam cztery jeden, a tu mam, no tak od tego zakrętu to też ciężko, trzy dziewięć tutaj. <clears throat> To tam wiecie, nie będzie widać, ale zaskoczyły mnie po prostu wysokości tych liter, że to takie jakieś kurde jakby to ten ktoś ręcznie wycinał, a nie, nie wiem nawet jak to się nazywają te takie do wycinania. Ploter chyba. Chyba na ploterze to robią. Dobra, to na razie, bo idę trochę do tego. Yy, no co innego mam do porobienia. A później jeszcze jak ramię będzie zrobione, to tam na ramieniu też przyjdą i się zastanawiam właśnie, czy takiego formatu zrobić tylko niebieskie, czy te sobie tutaj zwymiarować, zdjęcia porobić i zrobić tak jak było oryginalne i ten oryginalny znaczek Komatsu, tak jak kiedyś był, takie coś. Jeszcze pomyślę. Na pewno zanim to będzie piaskowane, robione, to na pewno to sobie zwymiaruję, żebym miał, bo to i z jednej i z drugiej strony, a być mówię, a być może dam też takie duże niebieskie, bez tego znaczka będą. Pomyślę jeszcze. Dobra, to na razie. Trzymajcie się, cześć.